Hej, witajcie ponownie, kochani. Długo mnie nie było, znaczy długo. Kilka dni, no bo wiecie, teraz Sylwester, te sprawy organizacyjne, zakupy trzeba zrobić, takie tam, więc no troszkę to czasu jednak zabierało. Ale w każdym razie, no już gramy, już jest pięknie i po prostu witam was w grze Tiny Thief. Tak ostatnio patrzyłem te super promocje, bo oczywiście Steam nie da po prostu nic sobie zaoszczędzić. Robi te promocje, chuj, trzeba wydać. To znaczy nie trzeba, ale wiecie, o co chodzi. No i zobaczyłem taką grę Tiny Thief. No i tak sobie przekminiłem. A, zobaczymy sobie. Zobaczymy sobie Tiny Thief. To bardziej mi to przypomina grę, bardziej, wiecie, na jakieś iPody, iPady, czy coś w tym stylu. Kurwa, złodziej jebany. Okej. Tap. Widzicie? Tam trzeba tapować. To mogę sobie po ekranie. Będzie taki realistyczny efekt. Fuck. Zabieramy i co? I do domu. Do domu, a ten strażnik śpi? Halo. Halo, nie śpi. Ukradłem ci właśnie piknik, teraz nie zrobisz sobie ze swoimi przyjaciółmi. <laughs> Boże, jak jestem prześwietlony od tego ekranu. Dobra. Next, please. O nie! Jesteśmy poszukiwani! Jaka mina ta smutna. Wanted, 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 wanted posters. Domyślam się, że mam iść po te postery, okej. Okay. Tutaj jeszcze mnie tutorialuję, więc o. <laughs> Żegnam. Kurwa, wiadro na głowie. Goodbye. Goodbye. Wygraliśmy po prostu, wygraliśmy. Super Tiny Thief. Gra, która, zobaczcie w ogóle, jak śmiesznie wygląda ten typ. Dlaczego on nie ma twarzy, kurwa, wygląda i ma taką fryzurkę na pazia w ogóle. No kurwa, w ogóle. Okej, wygraliśmy, rzuciliśmy jakieś konfetti, idziemy dalej! Dalej. Zobaczcie, wcześniej też próbowałem sobie nagrać taką grę All Night Long, czy coś takiego. Ogólnie chodzi o imprezę, ale coś mi w program do nagrywania się sypał strasznie, więc tego nie nagrałem. I chodzi mi o tą kurwa bańkę z nosa. Dlaczego to tak się, wiecie, jak oddycha, tak rośnie? Nie wiem, o co z tym chodzi. Tam też to było, kurde. Złapali moją wiewiórę, nie! <laughs> Wiewiórken! Naprawdę, kurde, trzeba było w nią tylko kliknąć. Naprawdę. Motylki musimy jeszcze uratować. Domyślam się, że trzeba tędy iść. Tutaj zrobimy salto i przeskoczymy dalej. Okej. Iha! A widzicie, salto było, kurde. Bierz kluczyk. Wracamy się. Tiny Thief. Little boy.
Motylki. Kto trzyma, kurwa, motyle w tak dużym słoiku? Gdzie są takie duże motyle? Fly away, motherfuckers. Okej, idziemy. Wychodzimy stąd. Opuszczamy ten lokal. Opuszczamy lokal. Ja nie mogę dzisiaj Sylwester, kochani moi. Koniec tego, dla mnie przynajmniej słabego roku. O boje, o, zobaczcie, jaki grubasek śmieszny. Zobacz, wygląda jak trochę taki chomik, nie? A tutaj Tiny Thief bez buzi. Zobaczcie, to jest taki smutny. Da, da. Czyli już wiemy, że w wiewiórkę trzeba tylko kliknąć. Yeah, spierdzielaj. Okej. O nie, nie udało się. Bawimy się teraz w strusia. Czyli jak tupię, to znaczy jak biję w tego. Dobra, spierdzielamy do tego. Hopa. Wiewiórkę, kurde, uciekaj. W ogóle mnie nie widać, w ogóle. Dobra, ten się odwrócił. Odwróć się. Yeah! Idziemy na górę. Dy, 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 dy. To jest ten teraz, Mission Impossible. Poczekajcie, jak ta nutka szła z Mission Impossible. Zapomniałem, motherfucker. Kurde, nie pamiętam, ale jaja. Odwróć się. Raz, dwa, trzy. Dobra, my już sobie... O, o. Prawie, prawie mnie złapał. Okej. Wiewiórken! O, wiewiórken, dziadek jakiś. Wpierdolili dziadkowi. Co? No ja nie mogę. Przecież to jest w ogóle... No, takie, jeb. Idę tam. Szybko, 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 bo zaraz kap się odwróci. Hop. O, harfa. Dzięki, dobranoc. A gdzie jest wiewiórken? Wiewiórka! O fuck, tu mogę sobie... Wow, ale jaja. Dobra, to może być dalej. Wiewiórken może być dalej. Zobaczmy. O, jest tutaj! Dobra, i miód mam jeszcze wziąć. Okej, czaję. Honey, honey, I'm home. Nie wiem, czy... Nie, nie. Nie będę ryzykował. Nie będę ryzykował tego. Nie będę. Czekajcie, niech sobie przejdzie. Nie, jednak nie przechodzi. Nie. Idę. Idę. Dawaj ten miód. Dawaj. I patrz, patrzcie jaka ciota, patrzcie. Wskakuj tam. Jej! Oh god. I teraz tak, hop. Dziękuję, dobranoc, kurde, głupi policjant. Fuck you. Dziadek się cieszy. I co, żeśmy skończyli? Skończyliśmy. O nie, kiełbaski. To, co to za żółty zapach? Pewnie, kurwa, ser. A jak? A jak? Co to jest?
Uwaga. Wiewiórka! Dobrze. Tutaj go pewnie trzeba będzie... No a jak? Postawić ten teraz... Umrze. S, R... I o co chodzi z tym znakiem zapytania? Ja bym to chciał wszystko zrobić. Ja bym to chciał wszystko zrobić. Może coś trzeba z wiatrakiem wcisnąć, albo kwiatki, albo ten pajac w ogóle, co... Wow! Wow, wygrałem! Zobaczcie! Trzeba w niego kliknąć, jak on rzuca i on traci. Tutaj mi wszystko zlatuje, potem wezmę, pewnie wsadzę do pieca i będzie okej. O nie! I co, to wszystko? To bierz to w takim razie. Idziemy coś przygotować. Pierdolaj to wszystko. Co on może zrobić z gruszki? Z jabłka? Kurwa z sera. Ciasto. I coś tam jeszcze było. Jakieś truskawy, nie wiem co. Chuj. Breadgens! Tańczący na głowie. Dlaczego dwie, trzy gwiazdki, kurde. Smart Thief dostaliśmy. Hamburger. Lubię hamburger. Gdzie w takich czasach takie hamburgery były, kurde. Ludzie. Pietek mnie chyba będzie gonił. Dawaj tutaj szybko. Pietek, szynka, atakuj! Fuck. Nie udało się. Dobra, czyli jeszcze raz wiemy, o co chodzi. Wiemy, o co chodzi. Atakuj. Tak. I wracaj! Wracaj! Wracaj do beki. Ale beka. Uwaga. Pietek teraz ucieknie, a on pójdzie za nim. No, a jak. Dziadek. To jest jakiś kurwa Romeo. Wiewiórka! Romeo. Dawaj dalej. O, okej. Ale jeszcze mamy tego na bank, to ty coś tam musisz zrobić. Nutki muszę łapać albo coś. Stary, nie, no o. O, pij to. Tu. Co to jest? Okej. Ej, ale ja nie chcę takiej wskazówki. A, okej. Okej, uwaga. Jeb. <laughs> Ty suko. I co? I nie ma, dobra. Romeo teraz nie pogra. Orzeszki wpierdziela. Peanuts, okej. Okej. Gra wygląda na taką typową, mi się wydaje, iPhone'ową, to znaczy iPodową, iPhone'ową, tabletową w każdym razie grę. Na robaczki łowią, okej. Rybę będziesz łowił, buta złów, co za ciota.
Rybka, okej, tutaj te sprawy, ty coś tutaj robisz, tańczysz, pewnie mamy przejść tędy. Wiewiórken. Okej, never mind. A, wędka! Biery wędkę, idziemy na górę i z góry będziemy łowić rybę. Rybeła. Zobaczcie, to będzie na bank, to. Uwaga. Uwaga, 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 uwaga. Uwaga. Jest rybeczka. Dziękuję, dobranoc. Kurwa, problem solved. Krab, ugryź go w dupkę. W dupkę go, w dupkę. Tutaj jakieś ośmiornice, tutaj coś... O, perła. O cholera, nie gadajcie, że my teraz mamy to zebrać może w jakiś sposób. Ten, jeszcze tutaj chodzi ten typo. Typo tutaj chodzi. Uwaga, 3, 4, jeb. Upsi, to było trochę ryzykowne, ale jolo. A, wiedziałem, że trzeba raczka zebrać. Dalej! Do góry! Fuck, okej, udało się. Mam nadzieję, że ten typ nas też nie będzie widział, bo jeżeli tak, to bardzo smutno będzie i nie uda nam się wziąć perełki. Ale nie, ten chyba jest coś zajęty tym. Jebać go. Jebać go. Raz, dwa, trzy. Hej. Na razie. Oh god, wygraliśmy. Dobra, kochani, w każdym razie chciałem wam tylko tak zaprezentować grę. Jeżeli chcecie sobie ją zakupić czy coś, chyba na Steamie jest jeszcze promocja za jakieś tam 2 euro, czy jakoś tak to było. No i co? I w każdym razie, no, jeżeli wam się spodobało, zostawcie like, do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć. Już do zobaczenia po nowym roku, w 2014, mam nadzieję, że lepszym. Na razie.